Siemanko, ja jestem Lemon, a to jest Robocraft. Pogramy sobie jakieś parę rundek, jakieś około dwudziestu minut. Zaczynamy. O, medyka mamy. Oni też. No i po Ranked Battles, ale to nic. Mhm. Dobra, jedziemy. I... O, fajnie. Lubię to po tej stronie grać na tej mapce. Lecimy moim mykiem, który jest dobry nie tylko na te takie te skrzydeł, skrzydełka. Jest dobry nie tylko na te,
Medic cruiser spotted.
te takie, no, jak to się nazywa? Śmigła? Nie wiem. Takie te, o, hover, hover plate, nie wiem, jak to się nazywa.
Plasma hover spotted.
Ale coś takiego, wiecie, o co chodzi, to tak jakby helikopterki też.
Plasma tank spotted.
Te, te, te. O, ale będą plecki. Ojej.
S M G hover spotted.
Plecki.
Plasma tank spotted.
Aj, powinno się spaść.
Plasma hover spotted.
Tak. Ojej.
S M G cruiser spotted. Medic cruiser spotted.
Już to przyjmują? Serio?
S M G cruiser spotted.
Ja to starałem się jakoś odwrócić. Więc nie pytajcie się, o co chodzi. A teraz co, coś dla osób, którzy lubią FIFA.
S M G cruiser spotted.
Ja i Sipatutu niedługo planujemy sobie nagrać odcinek, jak to sobie ciopiemy w FIFA World. Więc zapraszam.
No i przegramy, jak zwykle. Cofnij się tam ktoś, a nie stoi. Mhm. No i przegraliśmy, niestety. <clears throat> Chyba ta, czas chyba, żebym jakieś pieniądze wydał, co? Mhm, chyba tak. To tu będzie cięcie. Dobra, już jesteśmy po krótkiej przerwie, a raczej cięciu, no i zaczynajmy kolejną rundę. I napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym właśnie przemijał, żebym robił cięcia w takich momentach, jak teraz są, czy żebym robił tak, jak właśnie przez ten cały filmik będę robił, czyli właśnie tak, że będę wam pokazywał, jak się ładuje mapka, lista graczy, no i takie pierdoły. Ups, nie wyłączyłem yy, Steama. Sorki. Dobra, jesteśmy z powrotem. Już się powinno nie włączać. A i w ogóle tak dopiero zauważyłem, że mój ulubiony tryb się zrobił. Ustawił. Czyli... No. Boss Battle. Na tym trybie się strasznie łatwo wygrywa. Ale też nie, nie, nie można dać się z tego zniszczyć. Rusek.
Tesla Hunter spotted.
Uuu! Słyszeliście to? Unik w ostatniej chwili zrobiłem. To w ogóle mam wyrzut do niego. Uciekać trzeba, trzeba się kręcić. Dobra, już po nim. Postarałem się jeszcze go zabić, ale wątpię, że to tam wiedziałem. Dobra tam. Jedziemy następną rundkę. <clears throat> No to jedziemy kolejną bitwę. Mhm.
Kiedyś pamiętam, co grałem się z kolegą właśnie w Robocraftu, to ten yy, hmm, prawie cały skład nasz to był, to był ten. To byli ludzie, którzy mieli akurat Platuna. Ale nie wiem, może tam było e, jakieś siedemdziesiąt pięć procent bonusu. To się wtedy bardzo dużo zarobiło. Aj, aj, aj. Tak, wszyscy polecieli <laughs> swoją drogą bokiem, a ja, po, a ja sam środkiem. Pozdro. Spróbuję jeszcze do, do nich dolecieć, może mi się uda. Polecę sobie górą. O. Fu, jak uciekłem gościowi, widzicie na mapie? Tu jest.
S M G hover spotted.
Może ja... Dobra, to jak jest ich dwóch, to ja się wycofuję. Żegnam państwa.
Plasma tank spotted.
Hmm. W ostatniej chwili uciekłem im spod celownika. Teraz lecimy pod bazę ich. Ojej, jaka odległość.
S M G hover spotted.
Normalnie Kamil Stoch. Obrywa ostro i wyszedł. Aha. A mógłby być kill. O, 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 kogo my tu mamy? Ale nie, on trochę szybko strzela, więc... Tego co widzę, dużo działek mają i jest tam ich dużo, więc...
S M G cruiser spotted.
Odpada bitwa. No, jak sami widzicie. Jeden pocisk, jeden procent. Aha. Mają ile celowników. Uwalony. Jaki snajper. Snajper plazmaganami, to nie? Nie. Dobra.
Plasma tank spotted.
Może jutro dla was jeszcze wstawię ten. Jak gram sam albo z Sipatutu Team Fortress. Nie wiem, będę musiał pomyśleć.
No. Teraz to mam szczęście. Poprzednie próby nagrywania tego skończyły się failami. Albo zapomnieniem ustawienia tego. Odpowiednich ścieżek dźwiękowych. Albo na przykład, nie wiem, faili przy montowaniu i takich różnych. Hmm. Chyba zrobię cięcie i z powrotem <laughs> rozdam punkty i reszta. Widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem. No i lecimy kol- następną rundkę. Dobra. O, bot battle. Sorry, nie patrzyłem się nawet, ale czasem człowiek bywa rozkojarzony. A zwłaszcza ja.
Plasma tank spotted. Plasma tank spotted.
O. Trzeba się bronić trochę. Trochę ostro. Hehe.
Plasma tank.
O, o. Kurczę, no nie zdążyłem uciec. O. Snajper. No to co? Chyba następna rundka. Zaraz będzie następny level chyba. Hmm. Dobra. Hmm. <clears throat> Dobra.
Napiszcie też w komentarzach, czy chcecie, yy, żebym wam robił takie filmiki, jak wam tłumaczę, o co chodzi. Będę wam, nie wiem, pokazywał nowe update'y, jakieś, nie wiem. Będę wam też tego, yy, no, pokazywał, co, ro co robię nowe przedmioty, co robię nowe bronie, co robię nowe przedmioty, wiecie, o co chodzi. No i takie, jak buduję jakieś, nie wiem, jak budować dobre pojazdy, które sprawdzają się na różnych mapkach. No i takie tam. Ui. To zawsze jak się jedzie do ich bazy, to jest bezpiecznie, ale jak już się jest przy ich bazie, to nie, nie zawsze. Chociaż może nie zawsze jak to jest bezpieczne, czasami są to, wiesz, wiecie, snajperzy, o, tacy jak tamten, którego nie zdejmę z tej odległości, ale do niego polecę, żeby go zabić, o ile mi się uda. I chyba nie uda się. Na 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 na. Aha. <laughs> Nie no, spoko. Dobra. Chłopaki, pomóżcie. Help. Na, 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 na. O nie, snajpi. What? Się nie dziwię, kur- właśnie takiego typu pojazdy właśnie są dobre. Z kilkoma snajperkami, najlepiej minimum, znaczy minimum czterema. Zabijają na hita albo nawet na do, prawie całe H P zabierają. Dobra. Jedziemy dalej. O.
No i już chyba wiecie, o co chodzi. Tak jest. Kaska. Kolejne cięcie. Dobra, jesteśmy z powrotem. Sorry za te cięcia, ale no... Hmm. Bo ch- nie chcielibyście oglądać tę chwilę, jak, nie wiem, wchodzę do sklepu i kupuję coś. I przy okazji dorobiłem sobie od spodu. Jak widzieliście poprzednio, miałem tam zielone klocki. Teraz mam już wszystko z niebieskich. No. No to kolejna rundka. Ojej, zapomniałem punktów rozdać tych tech point, ale to nic. O! Jak fajnie. Dobra, jedziemy.
S M G tank spotted.
Mogliby jeszcze dodać, że do Robocrafta, że zamiast walić takiego full auta bez niczego, bez ładowania, bez czegoś, to by mogli chociaż dodać tego. Chociaż ładowanie sobie było trochę głupie, ale mogliby dodać... Ojeju! Nie! No i po mnie. Żegnam państwa. Ale go nawalić mogę. Hmm. No niestety, no pierdzielę ma działko, nic nie poradzę. No i już nie ma działek. No i wygraliśmy. <clears throat> Mogliby dodać takie coś, że działka się przegrzewają, czy coś takiego, wiecie, że jak w Saints Row. W Saints Rowie, Saints Row. Nie wiem jak to, nie wiem jak to odmienić. Eee, że jak wolicie właśnie z tych takich, no, tych takich działek, co takie te, tych laserowych, to one się tak jakby przegrzewają i musicie puścić, żeby się schłodziły. No to fajnie by było, żeby tak było też z tymi. No.
Kurczę, moje dwóch medyków. Dobra, tam nieważne. No i znowu moja znienawidzona strona. Ale to nic. Idziemy dalej. Tym razem chyba... Dobra, pojadę tamtędy. Tam więcej... Oho, tam więcej jest osób z mojego składu.
S M G tank spotted.
Uciekły mi jakoś. Postaram się tu jeszcze wbić. Górą. I to mi się nie uda. Dobra.
S M G
Jedziemy normalnie. Na klepę. Ojej, ojeju.
Tank spotted.
Ale ludu. Nie zauważyłem ich nawet.
Medic hover spotted.
Do tego mogę polecieć. Ale górą. Trzeba wykorzystywać element zaskoczenia. <laughs> Aha, dobra, jedziemy dalej.
S M G cruiser spotted.
Na, na, na. Na, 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 na. Mm-hmm. Lubię takie bitwy. Trzeba dużo myśleć. W ogóle Robocraft to dla mnie spoczko gra. Trzeba dużo tutaj myśleć. Można sobie pojazdy budować fajne.
Rail tank spotted.
Ojeju. O! Weźmy to trochę. O!
Rail cruiser spotted.
Fajnie, tylko że trochę zniszczony jest tu. Gdzie mi mój pojazd wygląda? Polecę sobie tyłem. Albo bokiem, nie wiem.
Medic hover spotted. Rail cruiser spotted.
Dobra, zostawię go. Nie będę się mieszał w bójki. Chociaż muszę, bo widzę, że on nie odpuści. Ojej. To ciężko trafić, co? Najwyraźniej. A. Przód, tył, prawo, lewo.
Zniszczę go? Zniszczę czy nie zniszczę? No proszę! Chociaż go! Hmm, go nie zniszczę jednym działkiem. Go tak samo. Ajajaj. Dobra to. Raz się żyje. No to, to już chyba wyglądałoby na koniec. A więc żegnam was. Zostaw lajka, komentarz i subskrypcję. Oczywiście, jeżeli się spodobał filmik. Zapraszam na więcej. Yo!